No, witajcie, drodzy moi widzowie. Tu mam fajny, elegancki zegarek. Dostałem od kolegi, od swojego fana. Dostałem elegancki, rewelacyjny. No, jestem zadowolony. To jest taki nówka glanc zegarek, no. No, wiadomo, no. Po prostu wiadomo, no, wysłał mi ten zegarek. Ja nie będę odmawiał, bo po prostu tam ja nie jestem taki wybredny, no. Jestem zadowolony. Tu jest taki o fajny zegarek, elegancki, no, rewelacyjny. Wiadomo, to nie jest taki wodoszczelny, tylko to jest taki zwyklejszy zegarek. Jestem zadowolony i tak o, otwieram paczuszkę, a tu kurczę, mam taki zegarek, mam fajny, elegancki. Tu jest takie mam. No, wysłał mi kolega, bo po prostu tam po prostu to jest taki kolega mój, on zawsze tam mnie ogląda i zawsze mi kibicuje, żebym jakąś tą jedyną znalazł, jakąś kobietę, no. No, wiadomo, mam taki teraz zegarek na pamiątkę. Jestem po prostu zaskoczony, no, tym zegarkiem. Glanc, nówka, elegancki. No, wiadomo, no, jeszcze trochę poszurzy. Fajne, no. Wiadomo, gdzieś tam tego ja tak, wiadomo, no, zegarków ja nie noszę, no ale to się przyda, nie? Fajne, eleganckie. O, tutaj o, pasek jest nówka glanc, nie jest zniszczony. Elegancki, prosto spod igły, no. Także mówię, po prostu to tam, może tak jeszcze będzie, że jeszcze wyrwie dziewczynę na zegarek, no. Także teraz jak ino ten łańcuszek kupię, to jak dziewczyna na mnie spojrzy, to zobaczy, co to za przystojniak, no. I będzie elegancko. A jeszcze bym założył ten zegarek, łańcuch elegancki, to elegancko by byłoby. He.
To jest zegarek the best, fajowy, elegancki. Jestem zadowolony. No. Wiadomo, no ma się trochę tych fanów. Fajnie mieć tych fanów. Są tacy fanowie mili, fajne, eleganckie i idzie z nimi porozmawiać. A są tacy ludzie, że po prostu, no po prostu to dzwoni po prostu do ciebie i on tam ci głowę zawraca i po prostu tam niby mówi, że chce kupić od ciebie kubek, a za chwilę mówi, o, za drogo, a ja mówię, no słuchaj panie, no ja też muszę ciężko pracować przy tym kubkach. Ja mam też taką maszynę i ja muszę też robić fajnie, no. Ja mówię, to nie tanie rzeczy. No, także o, możecie też i spojrzeć na mój ten, na moją stronę z kubkami, koszulkami, ale też możecie zobaczyć na takie kolejne moje takie gadżety na mojej stronie. Oraz torebeczki fajne, oraz takie fajne te, no, a ja mam tam wszystko elegancko, mam, fajnie, no. To musi być, to są rzeczy nietanie z wyższej półki, no. To są eleganckie, drodzy moi widzowie, no. To też mam taki fajny zegarek elegancki, no. Czasem, wiadomo, ja tak zegarków nie noszę, ale, bo ja mam telefon. Ja tak go, wiadomo, no gdzieś tam można wziąć, no ale to po prostu i tak, to jest już taka pamiątka, no. Włożę sobie go, schowam ten zegarek i mam na pamiątkę i będę pamiętał o swoim fanie. No. Zawsze my sobie rozmawiamy, pogadamy co i jak i taki miły fan, taki kolega, fajny. No, jest uczciwy, koleżeński, idzie z nim porozmawiać, no. Także, drodzy widzowie, zapraszam Was do drugiego mojego filmu.